Co prawda uczniowie szkół licealnych mają zajęcia z przedsiębiorczości, ale czy może to ich przygotować do samodzielnego założenia firmy? Okazuje się, że jest to możliwe, a pomagają w tym miniprzedsiębiorstwa szkolne. Sprawdziliśmy działanie jednego z nich na przykładzie projektu Arbus z II LO w Gdańsku.
Nazywam się Daria Ulaszewska, jestem dyrektorem naczelnym naszego mini przedsiębiorstwa Arbus. I tutaj jest dyrektor od spraw marketingu, dyrektor od spraw produkcji oraz dyrektor od spraw organizacji. Nie ma z nami dyrektora finansowego, ponieważ dyrektor finansowy ma dzisiaj zajęcia inne.
Zapraszamy na ciasto, ostatnie sztuki.
Uczniowie, z którymi prowadzę młodzieżowe miniprzedsiębiorstwa, chodzą do szkoły, wywiązują się ze swoich obowiązków, ale jednocześnie sprzedają i tak dalej, prowadzą normalną księgowość jak wszystkie spółki jawne. Umieją się dzielić obowiązkami, ja jestem lepsza w tym, więc będę robiła to. Ty jesteś dużo bardziej na przykład pilna i pracowita, to ty się zajmuj księgowością, a my będziemy na przykład mówić o reklamie, będziemy zajmować się marketingiem i tak dalej.
Kiedy jesteśmy młodzi, to mamy poważne postanowienia, by zrobić coś wielkiego. Trochę bez doświadczenia, ale z wielkim zapałem dzieciaki budują swoje bazy i snują marzenia o dorosłym życiu, odniesieniu kariery zawodowej, a może i założeniu własnej firmy? Chińskie powiedzenie mówi, że pierwszy krok rozpoczyna 1000-milową podróż. I tak samo jest w przypadku Arbusa. Dziewczyny, żeby zacząć swoją działalność, musiały najpierw pozyskać kapitał zakładowy.
Ja się cieszę, że to są uczniowie akurat naszej szkoły i że mają taki pomysł na spędzenie czasu, a także na wielką pomoc, bo to jest bardzo istotne i ważne.
Mini przedsiębiorstwa są wspierane przez Unię Europejską. Specjalne podręczniki pomagają młodym stawiać pierwsze kroki w tematach przedsiębiorczości.
Unia daje właśnie takie możliwości. Jest to Fundacja Młodzieżowej Przedsiębiorczości. Generalnie zakładamy szkolne mini przedsiębiorstwo, możemy działać na rynku szkolnym i możemy też pracować usługowo, jak i produkować cokolwiek dla osób prywatnych, niestety nie dla firm, bo nie posiadamy NIP-u. Działamy na wzór spółki jawnej.
Młode przedsiębiorczynie mają mnóstwo pomysłów, jak zarabiać pieniądze. Jak to mawiali już w starożytnym Rzymie, pieniądz nie śmierdzi. W jaki więc sposób można je w szkole pozyskać?
Mamy pomysły, dużo pomysłów, takie jak hot dogi, organizowanie balów karnawałowych w podstawówkach.
Nasza firma także oferuje usługi w postaci mycia okien i sprzątania, więc jeśli ktoś jest chętny, tak, robimy bombki świąteczne też, które pięknie wyglądają, myślę, że to jest ciekawe. Mamy mnóstwo pomysłów, siła mamy, jesteśmy młode, energiczne i mamy chęć do pracy.
Naszą historię z dziewczętami zaczęliśmy przypadkiem, przechodząc pod Zieloną Bramą w Gdańsku. Opowiedziały nam o swoich marzeniach i potrzebach. Odwiedziliśmy je w szkole podczas świątecznego kiermaszu. A co dalej? Na dzień dzisiejszy projekt Arbus planuje przerabiać ubrania, ale i nie tylko.
Dla mnie osobiście to jest pierwsza praca w grupie i docieranie się, koordynowanie i że się nawzajem rozumiemy nie jest takie łatwe, jakby się na pierwszy rzut oka mogło wydawać. I ja osobiście bardzo się cieszę, że to jest doświadczenie, które wbrew temu, co wszystkiemu robię w szkole, być może przyda mi się w przyszłości.
W życiu chcemy założyć biznes, być bogatymi. Nie no, to jest ciężkie pytanie, bo każda z nas ma inne tak naprawdę priorytety. Sprawdzamy siebie na razie w takim biznesie na rynku szkolnym. Zobaczymy, czy nam się to spodoba i ewentualnie pójdziemy w tym kierunku lub w innym.
W drugim LO możemy zaobserwować szereg bardzo ciekawych inicjatyw. Licealiści z pomocą samorządów uczniowskich organizują się, by pomagać potrzebującym.
Upiekliśmy sami tosty, upiekliśmy babeczki i teraz je sprzedajemy po cenie złoty 50 złotówce, zależy. I te pieniądze zostaną przekazane na akcję charytatywną. Zbieramy dla Jasia, który jest chory, potrzebuje tych pieniędzy. Akcje robimy dosyć często, zbieramy dla różnych osób potrzebujących, ale za każdym razem organizuje to inna klasa. W tym przypadku akurat my zrobiliśmy tą akcję.
Szkoła od 9 lat uczestniczy w projekcie młodzieżowego miniprzedsiębiorstwa. Przez ten czas drugie liceum ogólnokształcące z Gdańska może poszczycić się sporymi osiągnięciami.
Raz doszliśmy do finału konkursu ogólnopolskiego, bo młodzieżowe miniprzedsiębiorstwa startują w najlepszym polskim młodzieżowym miniprzedsiębiorstwie, które potem wyjeżdża na europejskie spotkania. No i najlepsze europejskie jedzie na światowe.
Szkolne miniprzedsiębiorstwa, jak widać, mają ogromny wkład w rozwój finansowej inteligencji młodzieży. To przykład dla innych szkół, żeby również wzięły udział w projekcie, ale najważniejszy jest ten dla samej młodzieży.
I pozdrawiamy serdecznie pana dyrektora nocnego, który nas bardzo wspiera i pomaga nam we wszystkich inicjatywach. I panią Joasię, naszą super wychowawczynię, naszą kochaną mamę, która nas pilnuje.
I to ona podsunęła nam pomysł, że możemy działać, ponieważ uczy przedsiębiorczości i stwierdziła, że tak, to my będziemy tą ekipą, która sobie stworzy biznes.
Działanie leczy strach, a najlepszy sposób na genialny pomysł to mieć dużo pomysłów. Z pewnością o naszych młodych przedsiębiorczyniach jeszcze kiedyś usłyszymy.